Nazywam się Gracjana Pawlak i zapraszam Cię do wysłuchania wprowadzenia do cyklu medytacji terapeutycznych pod tytułem Spotkania z Cieniem, a następnie do pierwszej z nich. Czy wiesz, że to nie jest przypadkowe, co dzieje się z odpadami, które wytwarzasz w swoim codziennym życiu? W jakim stopniu bierzesz za to odpowiedzialność? Pozwalasz, żeby państwo robiło to za ciebie? Jaką masz świadomość ekologiczną? Tak jak istnieją ścieki i śmieci w świecie zewnętrznym, tak samo istnieją one w Twoim ciele i wszystkich sferach życia. Tymi ściekami można nazwać emocje, które mają najcięższą i najniższą wibrację, a są nimi wstyd i poczucie winy. Symbolicznie nazywam je cieniem. Znajdują się one na samym dole mapy poziomów świadomości Davida Hawkinsa i odpowiadają energii czakry podstawy, kolorom brązu i czerwieni. Stan Twoich stóp, nóg, jajników czy jąder oraz odbytu na poziomie fizycznego zdrowia to efekt końcowy tego, co robisz w relacji ze swoim cieniem. Podobnie możliwość zaufania innym ludziom w życiu osobistym i zawodowym, jak również stan Twoich finansów odzwierciedlają stopień Twojej umiejętności radzenia sobie ze wstydem i winą. Generujesz bezpieczeństwo, zaufanie, obfitość i hojność? Czy raczej żyjesz w trybie trzymania, przetrwania i kołowrotku ciężkich doświadczeń? Na tym poziomie istnieje wszystko to, co w naszym świecie nazywamy złem czy piekłem na ziemi. A więc to tu rozgrywa się oparty na przemocy trójkąt dramatyczny, czyli gra pomiędzy katem, ofiarą i ratownikiem. Ma się dobrze system walki, ucieczki i zamrożenia, lęk o przetrwanie, bezrefleksyjna popędowość czy duży wewnętrzny brak.
To na tym poziomie świadomości doświadczasz również lęku przed oceną innych ludzi. Stopień jego nasilenia odzwierciedla to, jak bardzo również ty jesteś oceniający, krytyczny i obwiniający wobec innych, a jesteś taki przez to, że często osądzasz i potępiasz samego siebie. Wszystkie doświadczenia tego typu są generowane przez zablokowane emocje wstydu i poczucia winy, na ogół nieuświadamiane, przez mentalność ofiary, która w jakimś stopniu występuje w każdym człowieku, ponieważ każdy człowiek doznał w swoim życiu jakichś traum. Nie chodzi o to, że wina i wstyd, cień, same w sobie są złe. Tak nie jest. Najcięższe doświadczenia życiowe pojawiają się wtedy, gdy wina i wstyd nie są swobodnie przeżywane i odpuszczane. Wytwarza to wówczas trzymanie, gromadzenie i kumulowanie tych niskich wibracji, a więc twoje wewnętrzne szambo powoli wypełnia się, chronione twoją nadmierną kontrolą, przejawiającą się również w różnych obszarach życia. Przepełnienie wytwarza taki rodzaj napięcia, które potrzebuje wstrząsu z zewnątrz, żeby mogło zostać rozładowane. W taki sposób sam doprowadzasz do zdarzeń w życiu, które są dla ciebie ciężkie i trudne. Po ich wystąpieniu, kiedy całe szambo wyleje się, znowu masz w sobie wstyd i poczucie winy, które zamiast ukochać i uwolnić, zaczynasz kontrolować i gromadzić, a więc cały cykl powtarza się. Zatem nie bez powodu jest tak, że cień z zasady cię przeraża i nie lubisz go w ogóle w sobie dotykać czy nawet zauważać. Prawie nikt nie chce się nim zajmować, bo to trudne, nieprzyjemne i często bolesne. Naprawdę przypomina wchodzenie do szamba. Jednakże unikanie tego tematu i niebranie odpowiedzialności za swoje ścieki emocjonalne nie sprawi, że one przestaną istnieć. Tak jak istnieje dziś wiele sposobów na ścieki fizyczne, tak też na różne sposoby możesz poradzić sobie ze swoim wewnętrznym szambem. Nikt za ciebie tego nie zrobi.
Pomogę Ci z tym poprzez pracę z archetypowym cieniem. Pamiętaj, że sam cień nie jest zły. Jest neutralny i ma swoją określoną wibrację, tak jak każda emocja. Istotna pozostaje Twoja relacja z nim. To, co robisz ze swoim cieniem, wytwarza bowiem realne konsekwencje w każdym obszarze Twojego życia. Albo stworzysz szambo w sobie i swoim życiu, albo swobodny przepływ życiodajnej energii, dający poczucie równowagi, bezpieczeństwa i obfitości zasobów. W cyklu siedmiu medytacji terapeutycznych pod tytułem Spotkania z Cieniem, które dla Ciebie stworzyłam, przejdziesz drogę oczyszczania swojego wewnętrznego szamba do postaci czystego źródła i stworzysz system samoregulacji, dzięki której cień zacznie Ci służyć, zamiast generować złe i ciężkie doświadczenia. To będzie niezwykła podróż w głąb siebie, w której zbudujesz zdrową relację ze swoim cieniem i nauczysz się obchodzić ze wstydem i poczuciem winy. Wizualizacje te nie zastąpią profesjonalnej psychoterapii, do której zachęcam Cię, jeśli jesteś gotowy dogłębnie zająć się przeżytymi traumami i uwolnić ból, który w sobie nosisz po ich doświadczeniu. Mogą Cię jednak do tego procesu przygotować lub go uzupełnić, ponieważ poszerzą Twoją perspektywę i świadomość, pomogą niektóre utknięte w Tobie emocje uwolnić oraz pokażą Ci, na czym polega działanie systemu samoregulacji. Możesz je wykonywać w kilkudniowych lub najlepiej tygodniowych odstępach. Możesz też powtarzać cały cykl co jakiś czas, ponieważ za każdym razem odkryjesz w nim coś nowego, gdyż nasz rozwój świadomości biegnie po spirali. Przechodzenie przez medytacje terapeutyczne jest inne dla każdego człowieka i nie da się tego przewidzieć, zaplanować ani skontrolować. Możesz doświadczyć głęboko oczyszczających przeżyć, albo możesz nie odczuć nic szczególnego. Wiedz jednak, że każda z nich wpłynie na Twoją podświadomość. Możesz na przykład doznać właściwego uwolnienia emocji w czasie snu po jakiejś medytacji, albo w codziennym życiu nagle poczujesz zmianę w postrzeganiu tych samych sytuacji.
Nie martw się o nic, nie oczekuj niczego, po prostu zaufaj procesowi życia. Za chwilę zaproszę Cię do pierwszego spotkania z Twoim cieniem. W opisie filmu znajdziesz link do sklepu internetowego mojej fundacji, gdzie możesz dokonać zakupu pozostałych sześciu medytacji terapeutycznych z tego cyklu i kolejnych. Wszystkie razem tworzą spójną całość wielowymiarowej podróży przez wszystkie poziomy Twojej świadomości, do której Cię serdecznie zapraszam. W opisie tego filmu znajdziesz też link do wykładów, które w przystępny sposób omawiają całą mapę poziomów świadomości Davida Hawkinsa. Zapoznanie się z nią jest niezbędne, jeśli chcesz rozumieć porządek i kolejność przystanków w tej podróży, choć nie jest konieczne. Jeśli ufasz mi i moim kompetencjom psychoterapeutycznym, możesz po prostu poddać się prowadzeniu w medytacjach i doświadczyć tego, co ofiaruje Ci Twoja własna wewnętrzna mądrość. Jeśli zatem jesteś gotowa, to usiądź wygodnie i zamknij oczy. Odpręż całe ciało. Daj sobie chwilę na odpuszczenie wszelkich napięć. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz rozluźnij mięśnie, które jeszcze spinasz. Weź głęboki wdech i wydech. Uświadom sobie, że jesteś obecna w tej chwili. Poobserwuj swój oddech. Poczuj, że jesteś czymś więcej niż twoje ciało i umysł, że na dnie swojego serca jesteś czystą, bezwarunkową miłością. Zobacz ją jako złote światło.
Poczuj, że nic cię nie ogranicza, że jesteś nieskończonością, która istniała zawsze i nigdy nie przestanie istnieć. Zachowaj ten obraz siebie na dalszą podróż w tej medytacji. A teraz pomyśl o swoim codziennym życiu. Być może czasem pojawia się w tobie myśl, że jesteś złym człowiekiem lub że w ogóle nie powinno cię być. Być może rozpoznajesz w sobie część, która czuje się bezwartościowa i nie warta tego, by cię kochać i traktować z szacunkiem. Być może nosisz w sobie duże pokłady winy i wstydu za to, kim jesteś, za to, kim byłaś w przeszłości, za czyny, których się dopuściłaś, za myśli i emocje, których doświadczyłaś, za zachowania rodziny i społeczności, z której pochodzisz. Zobacz teraz to wszystko w postaci swojego cienia. Jaki ma kształt? Jak duży i jak głęboki jest? Co czujesz, kiedy na niego patrzysz? Weź głęboki wdech i wydech. Pozwól swojemu cieniu być. Daj mu prawo do istnienia i podejmij wewnętrzną decyzję, że nie będziesz go więcej ignorować i spychać do podziemia. Spójrz mu w oczy i zobacz tę prawdę o sobie. Masz go, masz swój cień i masz podziemne szambo, do którego do tej pory zdarzało ci się go spychać. Taka jest prawda. Część ciebie wierzy, że jesteś złym człowiekiem. Część ciebie czuje się bezwartościowa, niezasługująca na miłość i szacunek. Część ciebie wstydzi się siebie, swojego pochodzenia i swojej historii. Część ciebie czuje się winna traumom, które cię spotkały i krzywdom, które to ty wyrządziłaś.
Weź głęboki wdech i wydech. Uświadom sobie teraz, że nie jest to cała prawda o tobie, że to jest tylko cała prawda o twoim cieniu. A ty nie jesteś swoim cieniem. Jesteś miłością i wykraczasz daleko poza wszelką materię, która owy cień rzuca. Zauważ, że twoje myśli, przekonania i emocje skumulowane w tym cieniu to nie ty. To tylko myśli, w które uwierzyłaś oraz emocje, które zatrzymałaś i do których przywiązałaś się zamiast puścić je wolno. Nauczyłaś się tak robić w dzieciństwie, kiedy byłaś jeszcze zbyt mała na przeżycie zbyt dużych traum. Ale teraz jesteś już wystarczająco dojrzała i silna, żeby wydostać je z podziemia, przyjrzeć się im oraz dać im uwagę, współczucie, miłość i wolność. Pozwalając sobie na to rozróżnienie, czyli dając cieniu prawo do odrębnego istnienia, a sobie prawo do uwolnienia od niego, stawiasz pierwszy krok do wolności, bycia energią czystej miłości i świadomego urzeczywistniania się jako ona w każdej minucie swojego życia. W kolejnych medytacjach z tego cyklu będziesz mogła postawić kolejne kroki w tym procesie. Zbudujesz ze swoim cieniem relację opartą na miłości i wolności po to, żeby zintegrować się z nim na nowo, na innym poziomie. Weź głęboki wdech i wydech.
Popatrz teraz ostatni raz na swój cień i poczuj, że nim nie jesteś. Że twoja prawdziwa tożsamość to światło, a nie cień. To bezwarunkowa i bezgraniczna miłość, a nie wstyd i poczucie winy. Jesteś chwilą obecną, przez którą tylko przepływają różne cienie. Jesteś przestrzenią miłości, której rolą jest tylko ukochanie i uwalnianie cieni, które przypływają. Nie musisz dłużej ich trzymać, możesz pozwolić im odpłynąć, a sama zająć się rzeczami, które generują więcej blasku. Być może potrzebujesz dopiero się tego nauczyć, a być może już to potrafisz i teraz tylko uśmiechasz się do swojego cienia z czułością i wdzięcznością. Uśmiechnij się teraz całym swoim sercem, całym umysłem i całym ciałem. Pozostań w tym uśmiechu, jak długo zechcesz.